Hej wszystkim na moim kanale w kolejnym odcinku z gry The Settlers 4. Będziemy sobie kontynuować kolejną misję z dodatku Rzymian. Misja trzecia. Oblężenie. Wyprodukuj 300 desek, powołaj jednego dowódcę, 20 rycerzy trzeciego poziomu, 20 łuczników trzeciego poziomu i 20 złodziei. Następnie wyślij ich wszystkich w pobliże drewnianego konia. Oblężenie Troi trwa już wiele miesięcy, ale nie udało się nam przesunąć choćby o krok naprzód. Trojanie walczą niczym lwy i nie zamierzają puścić Liwii wolno. Sama sztuka wojenna nie wystarczy tu do odniesienia zwycięstwa. Częste wypady Trojan poważnie nas osłabiły, zaś ich umocnienia są chyba nie do zdarcia, nie do zdobycia. Tylko podstęp może nam teraz pomóc. Trojański dezerter doniósł, że mieszkańcy miasta nade wszystko cenią sobie konie. Dlatego przy pomocy naszych najlepszych rzemieślników Tacyt wybudował ogromnego drewnianego rumaka. W jego brzuchu jest dość miejsca, aby ukryć nawet pokaźny oddział wojska. Właśnie rekrutujemy grupę specjalną, która podejmie się tego zadania. Potrzebujemy najlepszych wojowników. Potajemnie otworzą nam oni bramy do miasta. By zabezpieczyć wysokogórską przełęcz, użyj małych wież. Obsadź je maksymalną liczbą żołnierzy. Nie mam pojęcia, co to za misja, czy będzie trudna, czy nie, ile się zejdzie, czy będą nas atakować. Zobaczymy. Tradycyjnie dwa tartaki, lecimy. Podstawy zawsze takie same. Sobie na razie darujcie marnotrawstwo kamienia. Mam dwie kosy, to od razu dwa te gospodarstwo.
Rozumiem, że w tej misji to będzie chodziło o brak złota. Nigdzie złota nie widać, pewnie z tym będzie problem cały.
Do marketu. No mamy złoto. Mało złota, ale jednak. Dobra, co tam było? Złodziei, 300 desek.
Gdzie tylko węgiel, tylko złota nie mamy. Jakieś skamidło, że oni mogą stawiać na pustyni te towery. Dobra, róbcie mi tą armię, bo to nigdy nie wiadomo, czy oni mi się tu nie wbiją. No właśnie. No tu jeszcze złoto trochę.
Co stało z tymi maszynami? Mi je zniszczyli magicznie, czy co? Jeszcze ich nie odsyłałam nigdzie. Dobra, postaram się z nimi nie tłuc, skoro nie muszę pseudo.
Rycerzy, 20 łuczników. Dobra, możecie iść tam. Po prostu róbcie sobie armię. Teraz to i tak tylko czekamy na deski. O, pytanie, czy nie muszę ustawić tutaj tych magazynów na te deski, czy wystarczy byle gdzie? To muszę jednak zabić tego komputera też. A, 300 desek. Możecie mi tego dowódcę zaznaczyć? No właśnie. No i mamy w miarę szybko. Mogło być dużo szybciej. O wow. Dawno nie widziałam tyle towerów.
Niesamowite. Ale to by było mozolne i męczące się przebić przez to. No ale zapewne będziemy robić coś w tym stylu w następnej misji. A na razie cóż, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki z serii Boska Kuciputka. Niech zawsze będzie z wami.